Zginam, zginam, zginam z przodu. Stopy. Nogi teraz przeskakuję z nogi na nóżkę.
Bierzemy ich do zespołu? Powtarzacie głośno za mną. Czy to w kraju, czy nie w kraju?
Czy to w kraju, czy nie w kraju?
W Kielcach, Pradze czy Bombaju?
W Kielcach, Pradze czy Bombaju?
Zawsze w parze stawać równo.
Zawsze w parze stawać równo.
Maszerować drogą główną.
Maszerować drogą główną.
Podśpiewując pieśń z uśmiechem.
Podśpiewując pieśń z uśmiechem.
Aż ją wiatr poniesie echem.
Aż ją wiatr poniesie echem.
Przyrzekamy.
Przyrzekamy.
Na zajęcia punktualnie.
Na zajęcia punktualnie.
Chodzić zawsze regularnie.
Chodzić zawsze regularnie.
Każde chaîné battement plié.
Każde chaîné battement plié.
Polki, skoki, relevé.
Polki, skoki, relevé.
Okroczaki, pofajdoki.
Okroczaki, pofajdoki.
Tańczyć, śmigać, równać kroki.
Tańczyć, śpiewać, równać kroki.
Przyrzekamy.
Przyrzekamy.
Tupać, piszczeć, piać z radości.
Tupać, piszczeć, piać z radości.
Ku zachwytom publiczności.
Ku zachwytom publiczności.
A o stroje zawsze dbać.
A o stroje zawsze dbać.
Bluzki i fartuszki prać.
Bluzki i fartuszki prać.
Przed występem wyprasować.
Przed występem wyprasować.
A sznurówki w but pochować.
A sznurówki w but pochować.
Przyrzekamy.
Przyrzekamy.
Ręka wyżej w górę, no. Już ostatnia zwrotka. Wspólnie zwiedzać sceny świata.
Wspólnie zwiedzać sceny świata.
W każdym pofajdoku brata.
W każdym pofajdoku brata.
Widzieć lub siostrzyczkę swoją.
Widzieć lub siostrzyczkę swoją.
Co to razem w kole stoją.
Co to razem w kole stoją.
I wspierają się wzajemnie.
I wspierają się wzajemnie.
Dzień w dzień, noc w noc, wciąż niezmiennie.
Dzień w dzień, noc w noc, wciąż niezmiennie.
Przyrzekamy.
Przyrzekamy.
Brawo dla was w takim razie. Chodźcie tu wszyscy do nas, wspólnego przytulasa robimy. Zapraszam. Chodźcie. Tak jest. Wszystkie małe i duże pofajdoki. Kochane z was dzieciaki, cieszę się bardzo, że się udało nam wyjechać wspólnie i że was już tyle jest. Mam nadzieję, że będzie was tylko więcej. Także bawcie się dobrze.